Młody chłopak przyjeżdżałem, ja mieszkałem blisko, blisko stadionu Rakowa, bo na Błesznie, tam na nogach praktycznie codziennie chodziłem od rana do wieczora, się spędzało czas i zawsze marzyliśmy o nowym stadionie. O tym nowym stadionie już marzyliśmy w osiemdziesiątym piątym roku. Ja wtedy miałem dziesięć lat. Pamiętam, jak z tatą i Markiem, bratem, szliśmy na mecz i zaraz bezpośrednio przy wejściu na, na Limanowskiego, a wtedy to była ulica Obraniaka, widniała taka tablica informacyjna, w której był rozrysowany plan nowego stadionu Rakowa. Przyszła wichura, ten plan zwiała i do dzisiaj tego stadionu nie ma, z czego najbardziej ubolewamy wszyscy, bo no przykre jest to, że taki klub z takimi zasługami gra w kurniku, w takim słabiutkim stadionie, jak na, jak, na jaki nie zasługuje. I jest to wstyd na pewno dla, dla, dla Częstochowy, jest to wstyd dla włodarzy Częstochowy, że nie potrafili zadbać o to, aby mieć godny stadion na miarę mistrza Polski, na miarę drużyny walczącej o Mistrzostwo Polski, na miarę drużyny grającej w europejskich pucharach. Także no ja się łudzę, no chciałbym, żeby ten stadion powstał, bo on się za dużo nie zmienił od mojego ostatniego grania tam jako zawodnik, a kończyłem grać w Częstochowie w dwa tysiące szóstym roku. Wydarzeniem, jakim było uruchomienie świateł, no to, to wszyscy się cieszyliśmy z tego kilka lat temu, ale to już jest niestety, ale daleko, daleko z tyłu. Ale bądźmy optymistami, ale nie chciałbym, żeby Raków swoje mecze w europejskich pucharach grał w Sosnowcu, bo Raków jest z Częstochowy, a nie z Sosnowca.